Hej kochani, w dzisiejszym odcinku dziesięć faktów o mnie, więc zaczynajmy! Pierwszy fakt. Sądzę, że jestem kreatywna. Sądzę tak, ponieważ bardzo lubię robić D I Y, przerabiać różne rzeczy, no i lubię takie rzeczy po prostu robić. Dwa. Idę do szóstej szkoły, <laughs> do szóstej klasy szkoły podstawowej. Sorry, że się mylę, to, to wiecie, no tak to jest. E, trzy. Bardzo lubię rysować, szyć i jeździć na rolkach. Najbardziej z tych rzeczy lubię jeździć na rolkach, tak. Bo to, wiecie, ruch fizyczny i w ogóle, no po prostu najbardziej to lubię. Cztery. Uwielbiam słodycze. Tak, bez nich nie umiem się obyć. Pięć. Nie lubię czytać książek, chyba że są bardzo ciekawe i nie jest to lektura szkolna. Yy, sześć. Moją ulubioną youtuberką jest Alex Mandy Style. Alex, pozdrawiam Cię. Uwielbiam ją, po prostu ma bardzo fajny styl i fajne filmiki nagrywa. Siedem. Yy, ostatnio moją ulubioną piosenką jest Good For You Seleny Gomez. Jest to piosenka, która teraz, teraz leci w tle. Osiem. Bardzo lubię nosić biżuterię. I dzisiaj na sobie mam swój pierścionek, który dostałam na komunię od babci. Pierścionek z cyrkoniami. Dwie nowe zakupiono, y, bransoletki. Y, uważam, że bardzo fajnie komponują się kolorystycznie. Naszyjnik, który dostałam od mamy na urodziny i takie kolczyki. Dziewięć. Jestem włosomaniaczką. Tak, uwielbiam robić przy włosach, eksperymentować, czesać się, no po prostu uwielbiam. Dziesięć. Mam urodziny szesnastego lipca. Tak, to już niedługo. Proszę o subskrybację, łapki w górę i udostępniajcie. To cześć!